Wicewojewoda Przemysław Pacia zastanawia się, a może ten rok ogłosić czasem pomagania.
Trzeciego stycznia zaczynamy w urzędzie zbiórkę, pierwszą zbiórkę.
Dlaczego nie?
Kiedyś mówiłem, że można być bohaterem, oddając cząstkę siebie i to naprawdę nic nie boli, samo ukucie igły, no każdy wie, czym to grozi, jak to mało boli, nie jest to naprawdę żadne wielkie uczucie, a można naprawdę komuś uratować życie. Dlatego wszystkich zachęcam i dzisiaj, ale także i w następne dni, w styczniu przez cały rok. Oddawajmy krew, oddawajmy też i szpik kostny, jeżeli jest taka potrzeba. Bądźmy dawcą tego szpiku kostnego. Naprawdę w tym nowym roku możemy także uratować komuś życie.
I właśnie aby nieść pomoc tym naprawdę potrzebującym, czyli pacjentom poznańskich szpitali, zorganizowano noworoczny cykl zbiórek krwi w Urzędzie Wojewódzkim.
Mamy wielkie potrzeby, to znaczy szczególnie oddziały hematologiczne, oddziały <clears throat> chirurgiczne, oddziały takie jak J O M, bez krwi nie mogłyby istnieć.
Bardzo dobre postanowienie, żeby oddać krew w nowym roku, także żeby oddać swoje organy po śmierci. Stąd te oświadczenia woli. Myślę, że im więcej młodych ludzi tego typu postanowienie będzie miało, tym myślę, że w tym dwa tysiące trzynastym będzie nam się lepiej żyło.
Jak podkreślają lekarze z Centrum Krwiodawstwa, wystarczy godzina, aby komuś pomóc. Godzina plus dobre chęci.
Znaczy to był impuls, akurat pierwszy raz byłem jak e, byłem na jakiejś tam mszy i był krwiobus pod kościołem i taki był impuls i tak zostało.
Każdy człowiek, który ma ukończone osiemnaście lat do sześćdziesiątego roku życia, może być krwiodawcą. Jest to jedyny lek, którego na, jak na razie nie możemy wyprodukować, tylko musimy się nim podzielić z drugim człowiekiem.
Takie akcje w Urzędzie Wojewódzkim odbędą się w styczniu jeszcze kilka razy: dziewiątego, siedemnastego, dwudziestego drugiego i dwudziestego dziewiątego, zawsze od godziny dziewiątej i zawsze do czternastej. A może jako noworoczne postanowienie zostać krwiodawcą?
To nie boli, także można śmiało krew oddawać i, i, i też się czuje człowiek po tym dobrze i z tego co wiem, to bardzo szybko ta krew się uzupełnia, także nie ma żadnych objawów jakichś tam, może jakieś tam lekkie osłabienie przez tam pierwszą godzinkę, ale potem wszystko wraca do normy.
Ale poczucie, że zrobiło się coś dobrego, chyba wygrywa.
Oczywiście. Jasne.
To jest często jedyny, jedyny lek, jedyny dar, który, który może komuś uratować życie.